Ja uważam, że partię Prawa i Sprawiedliwości, PiS, pod nazwą PiS, powinno się ją całkowicie zdelegalizować. Mam nadzieję, że Donald Tusk, premier, mam nadzieję, a mamy ministra sprawiedliwości porządnego człowieka, doktora, ten pan bardzo dużo dobrego zrobił dla narodu, zajmował się prawami człowieka. I chwała jemu za to, że objął urząd właśnie ministra sprawiedliwości. Bardzo dużo pracy ma, ale co zrobił najciekawszego i najlepszego? Ogłosił publicznie, że wszystkie wyroki sądów rejonowych, okręgowych, karnych, administracyjnych i innych są nieważne, gdzie byli neosędziowie. Prywatna armia sędziów Prawa i Sprawiedliwości. Kogo oni karali? Wszystkich opozycjonistów. A teraz Państwu